O! Dzień dobry moi drodzy, witam Was w Kameralnie, a dzisiaj wybrałem się do Kampinosu, no bo przecież dawno mnie tutaj nie było. Rzeczywiście dawno mnie tutaj nie było. Dzisiaj trochę pogoda nam nie dopisuje. Miałem nadzieję, że jednak przestanie padać, no i przestało oczywiście, ale mokrawo trochę bywa, a przede wszystkim zimno. Ale nieważne. Wiecie, że ostatnio sporo się dzieje, ostatnio sporo nagrywam, sporo jeżdżę. Jeszcze więcej siedzę przed kompem, żeby móc te wszystkie filmy wypuścić, ale mam nadzieję, że Wam się podoba. Ja żyję tak, jak zawsze chciałem, więc jestem bardzo zadowolony, robię coraz więcej i mam nadzieję, że będę mógł dla Was to robić jeszcze bardzo długo. No a czerwiec właśnie ma jeszcze przynieść więcej atrakcji, bo między innymi czeka nas wyprawa na Nürburgring. O tak, pierwszy raz na Nürburgringu. Z kim, co, jak, to się dowiecie w swoim czasie oczywiście. No a dzisiaj wybrałem się na przejażdżkę i tutaj do mnie dołączacie, no bo musimy sobie troszkę porozmawiać. Wiecie, że ja zazwyczaj jeżdżę albo samochodami drogimi, albo z jakiegoś powodu wyjątkowymi, a przynajmniej staram się ten trend utrzymywać. Ale Patryk, zaraz przecież jedziesz Skodą, to ani to premium, ani drogie, a i tu się właśnie mylicie ci, którzy jeszcze o tym samochodzie wiele nie wiecie. Niektórym wydaje się, że to taka najdroższa Skoda to zaczyna się gdzieś tam w okolicach 100 tysięcy złotych, bo przecież tyle trzeba dać mniej więcej za podstawowo wyposażony Superb w wersji kombi, a to chyba, jak sądzę, uchodzi za taki szczyt marzeń fanów tej marki. No i właśnie nie jest tak, bo już zwykły Kodiaq w takiej bazowej wersji kosztuje trochę więcej niż 100 tysięcy, no a ten, czyli Kodiaq RS, to równowartość mniej więcej rocznego Audi RS3. Ale jako że auta używane nie za bardzo nas tutaj interesują, to zostańmy jednak przy tej podstawowej cenie nowej, najdroższej Skody w ofercie. Otóż cennik Kodiaqa RS otwiera kwota ponad 193 tysięcy złotych, natomiast egzemplarz, którym jedziemy, wart jest ponad 230. Uhuhu! Słuchajcie, ja wiem, że w Polsce przeważnie raczymy się słowami no ja bym tyle nie dał za Skodę, ale dajmy temu szansę. Bardzo proszę. Kiedy tak sobie jedziemy tutaj wspólnie, to pod maską pracuje dwulitrowy, czterocylindrowy silnik BiTDI. Taka kombinacja z podwójnym turbo daje 240 koni mechanicznych i 500 Nm dostępnych w zakresie od 1750 do 2500 obrotów na minutę. Co jest, przyznacie, całkiem niezłym wynikiem, ale no nie czyni go zbyt elastycznym. Zatem Kodiaq RS powinien przyspieszyć do setki gdzieś tam w niecałe 7 sekund, czego sprawdzać nie będę, bo mało mnie interesuje przyspieszenie siedmiomiejscowego SUV-a z silnikiem TDI. Ale nie wiem, czy pamiętacie, w czerwcu ubiegłego roku ten samochód pobił jeden z rekordów właśnie na wspomnianym przed chwilą przeze mnie Nürburgringu. Pętlę tego piekielnego toru pokonał w 9,5 minuty i pewnie teraz zastanawiacie się, co to był za rekord. Już Wam mówię, bowiem Kodiaq RS jest tam właśnie najszybszym siedmioosobowym SUV-em. No więc jak widzicie, Kodiaq RS na swój sposób jest dosyć wyjątkowym samochodem, bo chociażby trzeba by dodać jeszcze to, że jest to pierwsza Skoda, w której zastosowano podwójne doładowanie. Oprócz tego ten silnik występuje tylko w tym modelu Skody, a Kodiaq jest pierwszym SUV-em, który w ogóle otrzymał oznaczenie RS. Nie wiem, czy zauważyliście, ale próbuję Was cały czas przekonać do tej ceny, którą podałem na początku, ale tak naprawdę to ja sam staram się cały czas ją zrozumieć. No i przyznam Wam szczerze, że po RS-ie chyba jednak spodziewałem się czegoś więcej, bo w rzeczywistości ten prawie dwutonowy SUV raczej udaje swoją sportową wersję. Siedmiostopniowa DSG oczywiście działa jak zawsze, bez najmniejszego zarzutu i tutaj nie ma się do czego przyczepić. Naprawdę można nawet się pobawić łopatkami. Tu nawet w zakrętach jedzie, jak widzicie, i to całkiem nieźle, trzeba mu to oddać. Napęd na cztery koła jest jak najbardziej tutaj uzasadniony i to właściwie jedyny słuszny, jaki powinien tutaj być. To wszystko sprawdza się również znakomicie. Miałem okazję jeździć już nieraz na mokrej nawierzchni, z przyspieszeniem też nie ma problemu. Trakcja jest na wysokim poziomie. Układ kierowniczy jest przyjemnie progresywny, zresztą do czego już Skoda nas przyzwyczaiła. Chociaż oczywiście, jak mogliście się domyślać, jak to przystało na wersję sportową, jeden obrót od położenia neutralnego to będzie wszystko. Natomiast po przełączeniu w tryb sport staje się zauważalnie, ale umiarkowanie sztywny, także przyjemnie. To w zupełności wystarcza, jak na SUV-a tym bardziej. Natomiast jeszcze nie jest to ten poziom sportu, <laughs> weźmy to w cudzysłów, co w Fordzie Edge'u ST-Line, którym miałem okazję jeździć jakiś czas temu. W ogóle nie mogę się powstrzymać przed porównaniem do Edge'a, no bo jednak te jednostki napędowe są łudząco podobne wręcz. Ale trzeba przyznać, że Kodiaq jest szybszy. Powiedziałbym, że znacznie szybszy.
You're cold. Shame on you. Should have seen what you were like. Dangerously nice.
You got me all lost, so blind.
Powiem Wam, że teraz jeżdżę sobie tutaj tą drogą, którą jeździłem jakiś czas temu Seatem. Chodzi mi o Cuprę 370 Carbon i przyznam Wam, że nie spotkałem jeszcze ani jednego bociana, ani jednego węża, ani jednego kota, ani jednego psa. Myślę, że to ukryta kamera. Coś tu jest nie tak. A wracając do Kodiaka, no to czy to sportowe oznaczenie rzeczywiście zmienia tutaj aż tak wiele? Około rok temu miałem okazję jeździć Kodiakiem w wersji Sportline z dwulitrowym TSI. O, Audi Q8. Również diesel. No i tamten samochód, czyli Kodiaq w wersji Sportline, przynajmniej niczego nie udawał. Kodiaq RS z kolei trochę jednak udaje. Jest trochę takim motoryzacyjnym pozerem, ale trzeba mu przyznać, że udaje całkiem dobrze. Też powiedzmy sobie szczerze, że to nie jest klasa premium, chociaż wyposażenie może być pokaźne, ale po raz kolejny, jak w przypadku właśnie Octavii RS, którą też miałem okazję jeździć jakiś czas temu, już dosyć dawno, ale jeszcze pamiętam to dosyć świeże wspomnienie w mojej głowie, te fotele. Po raz kolejny w wersji RS genialnie wyprofilowane. Alcantara tak samo mnie do siebie przekonuje. Wiecie, że ja to lubię, to jest w ogóle element, który kupuje mnie od tak. Cała ta intuicyjność i funkcjonalność tego wnętrza również, bo jest tu kilka takich rzeczy, że po prostu myślicie sobie, no pewnie, że tego potrzebowałem. Chociażby wyjmujecie zaślepkę z zapalniczki i macie ją gdzie włożyć. Jeszcze raz to powtórzę, w przypadku Skody i każdego innego samochodu z koncernu Volkswagena, a przynajmniej w przypadku tych, którymi jeździłem. Jest to cholernie poprawny samochód i tego mu odmówić nie można. W ogóle Skodom tego odmówić nie można. Nie jest to też coś, co może zaimponować. I właśnie dlatego mam problem z tym, czy to logo RS powinno się tu znajdować. Nie wiem, ja sobie jeszcze chwilę pojeżdżę, a wy pomyślcie. Nie no, żartowałem, idziecie ze mną. Szczerze wam powiem, że to nie jest mój kolor. Zdecydowanie to nie jest mój kolor. Już naprawdę dwulitrowe TSI w tym samochodzie robiło na mnie większe wrażenie, ale nie dlatego, że było szybsze, tylko dlatego, że nie próbowało być tym, czym nie jest. A mam wrażenie, że z Kodiakiem RS, jak już powiedziałem, właśnie tak bywa. Ale przecież jest tutaj kilka pozytywów i zobaczcie teraz na przykład to. Chodzi mi głównie o felgi, które wyglądają naprawdę dobrze. Oczywiście mogłyby tutaj być zamontowane <laughs> jeszcze większe, czyli w tym wypadku 21-calowe. Emblemat RS oczywiście z przodu, niektórzy mogą to czytać jako VRS. Niestety dla tych, którzy tak myślą, spieszę sprostować, że nie jest to VRS. V oznacza tutaj Wiktorię. I samo V Nie jest jakby literą, tylko bardziej oznaczeniem, symbolem. Z tyłu wygląda to następująco. Dwie końcówki wydechu. Ha! I tutaj też znowu troszkę udajemy, bo jeżeli przyjrzycie się bliżej, to będziecie wiedzieli, że ta, owszem, jest prawdziwa, ale tu w środku tej jest zaślepka. Tam nic nie ma. No i jedyne, co mi się nie podoba na tylnej klapie, dobra, są dwie rzeczy. Ten pasek odblaskowy, ja tego nie lubię. W Octavii RS tak samo. Dla mnie mogłoby to zniknąć spokojnie. I tak jak wam mówiłem, w połączeniu z tym niebieskim kolorem wygląda to lekko odpustowo. I dwa, nie wydaje wam się, że tu jest po prostu za dużo emblematów? No, Skoda 4x4, Kodiaq, RS. Logo Skody, oczywiście. Boże, ile tu się dzieje. Zrzućmy to na karb koloru i zostańmy przy tym. Bo nie chcę niczego złego powiedzieć, bo to nie jest zły samochód. Ale jest jeszcze jedna kwestia. Bo rozważałem, czy to jest samochód, który wart jest emblematu RS. Powinniśmy się jednak zastanowić nad tym i powinniśmy sobie zadać pytanie następujące. Czy w ogóle emblemat RS oznacza sportowy samochód? A tak w ogóle abstrahując od tego, bo ja tu przyjechałem też właśnie po to, żeby się poprawić. Jeżeli pamiętacie film z Cuprą 370 Carbon, to wiecie, że byłem mniej więcej w tym samym miejscu. Tutaj was przyprowadziłem. Tu jest całkiem ładnie. I tam wtedy słychać było pewnego ptaka, który uderzał w drzewo. I ja wiem, że popełniłem błąd, bo to nie był dudek. I nawet ktoś napisał w komentarzach, że no już nawet dziecko wie, że to dzięcioł. I owszem, przyznaję się, popełniłem błąd, tamto był dzięcioł prawdopodobnie. Innych ptaków, które stukają w drzewo, nie znam. Wybaczcie. Natomiast teraz też jest tutaj całkiem, całkiem przyjemnie. Trochę chłodniej, trochę jeszcze mokro, jak widzicie. Ale Kampinos to jest miejsce, które polubiłem. Od jakiegoś czasu nawet bardzo. Dajcie znać, czy tutaj przyjeżdżacie, może mieszkacie w okolicach, a może czasem bywacie na wycieczkach. Miejsce bardzo ładne. Myślę, że warte odwiedzenia. Jest tutaj też wiele punktów pamięci. Przede wszystkim powstańczej pamięci, więc zapraszam. A ja tu często bywam, także może kiedyś będzie okazja się spotkać. Ostatnio Mustangiem trafiliśmy na konie, a teraz trafiliśmy na krowy. Tam gdzieś w tle się pasą. Ale to nie dlatego, że jaki samochód, takie zwierzę, bo Kodiaq RS wcale krową nie jest, jeżeli miałbym zastosować takie porównanie. Wolę nie, więc bezpiecznie powiem, że zaskoczył mnie jedną rzeczą, a chodzi mi o prowadzenie. O naprawdę bardzo dobre prowadzenie. Dajcie znać koniecznie, co wy myślicie o nowym Kodiaqu RS i o jego cenie. <laughs> Czy dzisiaj odpowiedzieliśmy na pytanie, dlaczego ten samochód tyle kosztuje? Przypominam, ponad 230 tysięcy złotych w tej wersji właśnie, która tutaj stoi. Ja osobiście nie wiem, za co miałbym tutaj tyle zapłacić, ale jeżeli wy wiecie, no to chętnie podyskutuję z wami w komentarzach jak zawsze, więc piszcie koniecznie, co myślicie. A widzimy się już w przyszłym tygodniu i powiem wam tylko szybko, że będą samochody, które przypłynęły do nas prosto z Dubaju. Tak. Jadę nimi jeździć, jadę je oglądać, jadę je nagrywać. Tak, poza tym czerwiec, szykuje się czerwiec, więc odbiór nowego samochodu. Cały czas czekam na dokładną datę, ale śledźcie to, jeżeli chcecie wiedzieć więcej i szybciej, to zapraszam na Instagrama. Link jest w opisie. Do zobaczenia. Muchy mi tu siadają. Cześć, pa!